Recording started.
Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będziemy grać na Minecraft Skyblock i co jakieś takie 20-30 sekund otrzymujemy losowy przedmiot. To jest pierwszy odcinek z nowej serii, po tym jak seria One Block Hardcore niestety się skończyła po dwóch odcinkach. Tutaj mamy koń, szkielet i utopiec. Poczekamy na coś. Odcinek pierwszy. Teraz poczekajmy, aż coś dostaniemy. Co mamy? To schowamy, bo akurat skrzynkę trafiliśmy. Koń, szkielet i utopiec. To na razie się nie przyda, no raczej. Chociaż może... Ej, skrzynka jest, skrzynka jest. Jest skrzynka na dole. Czyli budujemy się w dół, idziemy po tą skrzynkę. Dobra, to nasz cel. Zobaczymy, czy coś w ogóle w niej jest. Może coś jest, jak tak stoi. Ale dostajemy słabe rzeczy. Niestety. Poczekamy teraz kolejną chwilę. O, dynia. Nie zdążyłem postawić. No i teraz znowu chwilę poczekamy. Pozbędziemy się konia szkieleta. Dobrze. Jakoś w dół się staramy budować. Jeszcze nie wiem jak. Aha. Może jakiś slime block by się przydał, to nie głupie. Na szybciej tak szybko postawić. No, przez pomyłkę go postawiłem. Dobra. Czekamy na jakiegoś slime blocka, żeby coś tutaj fajnego zbudować. Zupę grzybową mamy, tarczkę. Nic przydatnego. Kura. Niech będzie kura.
To teraz porozbudowujemy wyspę w tym odcinku ogólnie. I potem też mamy cel, żeby zejść na dół. Dobra, pozbywamy się kury. Jasno-niebieska szyba. Postawię ją tak, bo dziwnie by było chodzić po szybie, nie lubię. Poczekamy chwilę na kolejną rzecz. O, i kolejna rzecz. Ale kolejna niepotrzebna. Ale fajnie, że akurat szalkerową skrzynię trafiliśmy. Przynajmniej nie musimy wszystkiego przechowywać w ekwipunku. Jasnofary sztandar. Zajmie miejsce szyby. Drabina się może do czegoś w przyszłości przydać. Jak zamierzamy iść na górę, znaczy na dół, to musimy mieć dużo bloków, żeby się podbudować później do góry. Dlatego się będziemy przygotowywać powoli do drogi na dół. Ale nie wiem, ile tutaj jest bloków tak na oko, ale bardzo dużo. To może pójdziemy tam w następnym odcinku z tej serii. Bo wątpię, żebyśmy teraz dali radę. Wątpię, żebyśmy trafili, coś nas tam zaprowadzi. Kostka magmy, nie wiem który... A, wiem, który to. I od razu się go pozbywamy. Kompas. Położymy tak. Z martwym koralowcem raczej nic nie zrobimy. To coś daje. Spowolnienie, oślepienie. A, zniszczyłem go. Zobaczmy, co to daje. Spowolnienie, wyczerpanie mdłości. O, ale odporność, oślepienie, szybkość. Szybkość ataku. To pijemy. A przez ile minut? A przez jedną minutę będziemy mieć taki ekran. Surowy królik się raczej nie przyda.
Może już to zniknie. Ja lepiej posiedzę z otwartym ekwipunkiem, żeby nie było tego widać, albo ze skrzynką otwartą. Tak jakoś lepiej wygląda. O, latarnia morska. Aha. Źle ją postawiłem przez to. I mamy kryształy. Ja może się wstrzymam z postawieniem tego murku jeszcze 10 sekund. Tak na wszelki wypadek. Okej, dobra. Czemu murek się nie chce postawić? Dobra, to postawimy tak. Postawimy dispenser. W sumie w dispenserze możemy przedmioty przechowywać niektóre. O, kolejny koralowiec. Akurat noc się zrobiła. Dobra, czekamy na kolejny przedmiot. Może 30 sekund to trochę za dużo. O, schody to idealny blok. O, tak sobie postawimy i dobra, mamy. Tylko bardzo mnie ciekawi, co jest w tamtej skrzynce. Może ja bym o tak spróbował. Są przydatne przedmioty szczególnie. W przyszłości by się przydałaby się na pewno ziemia, dirt, żeby coś posadzić, jak zdobędziemy już sadzonki. Teraz na chwilę, nie wiem, co widzieliście przez tą chwilę. Albo moje logo na ekranie, albo nie jestem pewien, bo coś mi się zepsuło. Ale wszystko już znowu działa. Postawimy sobie łóżko, da się tutaj przespać noc? O, chyba się da. Oby. O, da się to idealnie. Tylko kurde, źle postawiłem to łóżko. O, tak, może tak też nie chcemy. Chcemy o tak, o. Guzik postawimy obok dispensera. I teraz włożymy kryształ. I teraz włożymy wszystko, będziemy losować jak przedmiot. Zobaczmy, ile się zmieści. O, zmieściło się wszystko. Zobaczmy, co wyleci. Strzała. Kryształ pryzmarynu. Możemy tutaj jakieś przedmioty przechowywać.
Niestety jeszcze nie ma nic. Ale na razie przekładamy to tutaj. Wzór sztandaru. Kolejna biała szyba. Trochę się rozbudowuje wyspa. Poczekajmy na jakieś ciekawe przedmioty. Nie wiem też do końca, co na tej mapie może się trafić. Czy może się trafić na przykład bedrock? Jeszcze płytka. Czy takie przedmioty, których się normalnie nie da zdobyć, się nie trafią? To się okaże. Płyta muzyczna, szkoda, że nie mamy w czym ją puścić, ale może w przyszłości dostaniemy jakąś szafę. Będziemy piosenkę puszczać C418. Dobrze. Krzemień. Zobaczmy, co dalej mamy. Uzagas, to nieciekawe przedmioty dostajemy. Sprawdzimy coś tutaj, czy tutaj się da. Game Mode Creative. Nie mówię, że chcę korzystać, ale pokazuję, że się nie da. Tak samo jak na One Blocku się nie dało. Czyli to znaczy, że możliwe, że tak zostawię konto i przez chwilę będzie stało i po prostu i w następnym odcinku będziemy mieli trochę więcej przedmiotów, bo gra będzie przez chwilę stała. Osioł. Jak nie ucieknie, to do nich nie ucieka. Może się przydać. Nie wiem do czego. I czekamy na kolejny przedmiot. Dobra, jest błękitna terakota. Postawimy ją obok łóżka. Na tej wersji chyba nie można edytować tabliczek, nie. Ja jestem na starej wersji Minecrafta, bo żeby działała ta mapa. No i znowu go tutaj posadziłem na środku, zamiast z boku.
Dwukolorowa szybka. Dobrze, chyba ten odcinek będziemy już kończyć. A zatem teraz na ekranie jest nagłówek ostatni film z mojego kanału. Na dole jeden losowy film z mojego kanału, a po prawej stronie playlista z moją ostatnią serią, która się niedawno skończyła, Minecraft One Block Hardcore i ikonka mojego kanału. Polecam oglądać.